Potrzebuję rady od kogoś, kto się zna, też człowieka, co myśli podobnie jak ja. Potrzebuję rady od siebie z przyszłości, rady i wiadomości, co mi dadzą starania. Chcę znać osobę, co mi powie już nie dości, osobę, co wszystkiego nie robi po złości. Znowu wracam do klasy i kostki zasłaniam, bo moje kostki to zdeformowane kości. Zauważyłem zmiany u siebie, może to przez nią, a może to przez ciebie. Stałem się w końcu bardziej śmiały, moje zwrotki pewności siebie mi dodały. Jadę w Grecji autostradą przez wieś, ze szkoły wycieczka autobusem, swoje kminy przemieniam na tekst. Obok była kobieta, dziś serce lodem skute. Nawet moi bliscy nie mają pojęcia, jak było ciężko o powrót do domu. Tych nocy pamiętasz tylko ujęcia. Zaufaj mi, ja nie powiem nikomu, jak tak dalej pójdzie i ciągle będę poddawać się ryzyku. Nie wyjdą ze mnie ludzie i skończę w więziennym psychiatryku. Potrzebuję rady od kogoś, kto się zna, też człowieka, co myśli podobnie jak ja. Potrzebuję rady od siebie z przyszłości, rady i wiadomości, co mi dadzą starania. Chcę znać osobę, co mi powie już nie dości, osobę, co wszystkiego nie robi.